Siemaneczko, z tej strony Agro Igi dzisiaj wam nagram odcinek ze sprawdzania map i dzisiaj wam będę sprawdzał PGR Sliwno. Sliwno. Kiedyś to były czasy, nie grało się na Sliwnie. No i ten. Piszcie hashtag hashtag śliwka, o. Taki śmieszny będzie ten. Dobra, wam sprawdzę mapę. Ona ile pól ma? Ma 21 pól. I tu mamy dwie gospy chyba, PGR i jedna mała jest koło tego. Centrum ogrodnicze tam koło tego. Nie, jest jedna. Nie, dwie są, bo tam jest jeszcze wam zrespię się. Zrespię wam się. Gdzie? Tu jest, gdzie ona jest? O, tu jest. Tu jest. Widzicie, tu jest. To jest taka mała chyba, nie? A tam jest PGR. No czyli licząc dwie gospy. O, tu są kury, tam są bloki. Tu można grać w piłkę. Aha, niewidzialny podjazd. Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie ci powiem. Fajnie, znaczy wam powiem. Fajnie powiem wam. Dobra. Stop znak, no już o drogi poprawi. O duszniki dodali. Tu jest Sliwno. To ładnie zrobili. Dobra, to do następnego odcinka. Na razie. Cześć.